Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku Ciotka na działce. Wiem, że w niektórych regionach Polski spadł już śnieg, a więc zbliżamy się już do takiego naprawdę zimowego okresu i nasuwa się bardzo, bardzo ważne pytanie, a mianowicie, czy dokarmiać ptaki zimą i jeśli tak, to w jaki sposób? Pozwólcie, że w tym odcinku właśnie poruszę ten bardzo ważny temat, żeby pomagać, a nie szkodzić. Dzisiaj jestem w Parku Saskim. Bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi na spacery i robią podstawowy błąd. Pozwólcie, że opowiem Wam troszeczkę, jak należy pomagać zwierzętom, ptakom w tym okresie zimowym i kiedy należy to robić, bo to jest bardzo ważne. Jeśli chodzi o dokarmianie ptaków, to zdania naturalnie są podzielone. Jedni mówią dokarmiać, drudzy nie dokarmiać. Słuchajcie, pierwsza podstawowa zasada. Jeśli dokarmiamy, to kiedy? Nie wcześniej niż spadnie śnieg. Jeśli nie spadnie śnieg, nie róbmy tego. Ptaki muszą same sobie poszuki-, poszukać żywności, muszą same sobie radzić w tym, w tym takim jeszcze, powiedzmy, okresie dostępnym. Zaczynamy karmienie ptaków w momencie, kiedy naprawdę zdobycie pożywienia jest bardzo utrudnione, zasypał śnieg. Wtedy możemy rozpocząć dokarmianie. Druga, druga taka uwaga. Jeśli zaczynamy to robić, to pamiętajmy, że musimy to robić już do końca zimy, aż nie przyjdzie wiosna, aż nie przyjdzie odwilż. Nie wolno karmić ptaków w kratkę. Nie można. Kolejna rzecz. Ptakom trzeba wystawiać jedzenie w tym samym miejscu. Nie możemy sobie wystawiać raz tutaj, raz tam. Nie można ich przyzwyczajać. Słuchajcie, dobór pokarmu jest bardzo ważny dla naszych latających przyjaciół, aby im pomóc, a nie zaszkodzić. A więc warto się zagłębić, czym je karmić. Nie możemy sobie dawać suszonego chleba. Słuchajcie, przede wszystkim ptaki karmimy nasionami. Czy to nasiona, czy to płatki owsiane, czy to nasiona wszystkich zbóż, kukurydzę, e, gotowane warzywa.
Przede wszystkim to, sikorki uwielbiają słoninę. Możemy wystawiać słoninę czy tłuszcz, ale pamiętajmy, żeby to nie był tłuszcz solony. Wszystkie orzeszki solone, absolutnie przyprawy też się nie nadają. Pamiętajmy, żebyśmy nie karmili tych ptaków tym, co nam zostało na stole. To jest absolutnie zabronione. Pamiętajmy o tym, bo często się zdarza, że idziemy sobie, dobra, nakarmimy orzeszkami solonymi. Absolutnie. Robimy bardzo dużą krzywdę. Jeśli karmimy, to pamiętajmy, odpowiedzialnie. Spójrzcie proszę, i kaczki same sobie tutaj radzą, szukają schronienia pod, pod wielką, pod wielką wierzbą. Słuchajcie, instynkt im podpowiada, że trzeba już wyjść z wody. Wyjść z wody. Woda już praktycznie zamarzła, ten cały zbiornik tutaj już zamarzł. Tam troszeczkę jeszcze pod, pod drzewem, pod cisem widzę, że jeszcze się brodzą tam. Ale tutaj, o proszę, jak one, one się w ogóle nie boją nas. Jakie piękne kaczuszki. Hej! No nie przyniosłem jeszcze dla was nic, no widzicie. Jezus, jak one biegną. Chyba ktoś coś wysypał. Kaczuszki. Na początku <laughs> mówiłem, że w niektórych regionach pada śnieg, no i oczywiście, co okazuje się, wykrakałem. W Warszawie już też zaczyna padać śnieg. No, będzie pięknie. <laughs> Bardzo się cieszę, ja uwielbiam śnieg. Słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. E, nasiona e, i pokarm wystawiamy albo do specjalnych pojemników, albo do karmików. E, I taka moja uwaga. E, te miejsca w ogrodzie należy ustawiać tak, żeby były osłonięte od wiatru i uwaga, jeszcze w trudno dostępnych miejscach dla drapieżników czy kotów. To jest naprawdę bardzo ważne dla tych ptaków. Jeśli budujemy karmik, to ustawmy go tak, żeby nie zacinał wiatr, nie wpadał tam śnieg, żeby to pożywienie było osłonięte. Jedna bardzo ważna uwaga. Słuchajcie, zwracamy uwagę na pożywienie, ale nie zwracamy uwagi na to, że te ptaki w ciągu zimy nie mają skąd czerpać wody. Wystawiajmy wodę. Moja mama w ogrodzie za każdym razem z rana wystawia świeże jedzonko i wodę, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Na to nie zwracamy uwagi, bo tylko myślimy sobie, giną od braku pożywienia. Giną ptaki również od braku wody. A więc dbajmy o ptaki, bądźmy za nie odpowiedzialni i jak bierzemy tą odpowiedzialność, to róbmy to już naprawdę z głową. Dziś takim bardzo popularnym sposobem na dokarmianie ptaków jest kupowanie gotowych e, takich kul, mieszanki, mieszanki e, nasion i tłuszczu zwierzęcego. I tutaj Bym przestrzegał. Słuchajcie, jeśli kupujemy, to bardzo proszę, zwracajcie uwagę na jakość tego. A mianowicie, o co chodzi? Żeby ten tłuszcz nie był zjełczały, bo to jest bardzo ważne. Słuchajcie, sprzedawcy bardzo często, producenci, nie sprzedawcy, producenci bardzo często wyprodukują, to się nie sprzedaje. Jak wiadomo, tłuszcz zwierzęcy ma no, krótką przydatność, więc naprawdę uważajmy na to, jeśli się decydujemy na taką formę zakupienia gotowego, gotowego produktu, to naprawdę zwracajmy uwagę, żeby ta, żeby ta kula i ten tłuszcz był świeży. Ja proponuję wykonać taką kulę samemu w domu. To jest bardzo proste. Kupujemy kostkę smalcu czy słoniny, topimy, wymieszamy z różnymi nasionami, jakie chcecie. Może to być słonecznik, może być to kukurydza, może to być proso, płatki owsiane. Roz, rozpuszczamy, rozpuszczamy tłuszcz, zalewamy to wszystko tym tłuszczem, te nasiona i mamy taką gotową, gotową kulę. Może to być w formie kuli, może to być na jakimś podstawku. Naprawdę to już takiego wielkiego znaczenia nie ma, ale ma znaczenie, żeby ten produkt był świeży. Nie dokarmiajmy stęchniętymi nasionami, bo naprawdę szkodzimy tym ptakom. Pamiętajmy, że ptaki w okresie zimowym, gdzie mają trudno dostępny pokarm, one zjedzą wszystko. Owszem, zjedzą, ale czy im to pomoże? Nie sądzę. Raczej zaszkodzi. A więc róbmy to z głową. Bardzo często widzę takie zjawisko, zwłaszcza nad, przy zbiornikach wodnych. Ludzie w parkach karmią zwierzęta i ptaki chlebem. Absolutnie nie powinniśmy tego robić. Ptaki nie są przyzwyczajone, ich układ pokarmowy nie jest przyzwyczajony do przyjmowania chleba, co w konsekwencji e, rodzi wiele chorób. E, Przede wszystkim chleb zawiera zbyt dużo soli. Ja się nie będę wymądrzał na ten temat, bo nie wiem. Wiem tylko jedno, że chlebem e, nie karmimy e, ptaków. Żadnych, czy to wodnych, czy to, czy to jakiś, e, jakichś innych napotkanych. Absolutnie pamiętajcie, chlebem nie karmimy ptaków. Co jeszcze bardzo ważne jest, takie dokarmianie chlebem e, zagraża całemu ekosystemowi, a więc naprawdę nie róbmy tego. Ja tutaj właśnie jestem przy zbiorniku wodnym i widzę, że mm, ludzie sobie wykarm-, dokarmiają, dzieci się cieszą, tylko że to rodzi naprawdę później konsekwencje opłakane, a więc proszę, nie róbmy tego. No i słuchajcie, o pięknie, mamy tutaj, proszę bardzo, karmik, trochę nisko zamontowany, no ale chyba po to, żeby ludzie mogli de-, y, swobodnie dojść Słuchajcie, zobaczymy, czy jest jedzenie. Jest jedzenie. I co tam mamy? Czy mamy to poprawne jedzenie? No tak, słuchajcie, o widzicie. Mamy kaszę, mamy nasiona różnych zbóż, płatki owsiane. No pięknie, słuchajcie, no Warszawa się postarała, albo mieszkańcy Warszawy się postarali. Nieważne kto, ważne, że ptaki będą miały już jedzonko. Spójrzcie, o. Kochani, ja już z wami będę się żegnał. Przyszedłem, była jesień, wychodzę, <laughs> jest już zima. Słuchajcie, ręce mi zamarzają, <laughs> ale bardzo się cieszę, że mogłem poruszyć ten bardzo ważny temat. Pamiętajcie, jeśli pomagamy, to pomagajmy z głową, róbmy to rozważnie i oczywiście róbmy to bardzo odpowiedzialnie. Życzę wam pięknego wieczoru. Ja już naprawdę uciekam do domu, bo jest strasznie, strasznie zimno. Mam nadzieję, że już niedługo spadnie dużo, dużo śniegu i będziemy mogli się cieszyć, przychodzić na spacery. A z takiej ciekawostki pewnie się zastanawiacie, bo nie wszyscy rozpoznali to miejsce. Byłem w Parku Saskim. Wróć, w Ogrodzie Saskim. Teraz to już jest park miejski, tak bym to powiedział. Powstał w siedemnastym wieku i był jako pierwszy ogólnodostępny dla wszystkich warszawiaków. Żegnam się z wami do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i bądźcie zdrowi, bo ja chyba się przeziębię dzisiaj. Pozdrawiam was, pa!